Dobry! Ja tu jestem dzisiaj mojej cioci, bo przyszłem. Byłem mojej siostry, mojego brata na urodzinach, więc biorę na mój serwer. Proszę się nie martwić, będę dzisiaj budować, budować, nie wiem, jakieś, jakieś więzienie, nie wiem. Piszcie w komentarzach, w komentarzu, tam na dole opisie, kiedy, czy, czy mam zbudować klatkę na Withera, czy zrobić Herobrine'a. Mogę zrobić Herobrine'a jakby co. O, krowa, zabiję ją. Jakby co, to macie opis. E, mm, opis macie. Opis do mojego prawie konta.
No tego to było gorączkę i tego to musi być.
Jakby co, to ja chowam to.
No to będzie żył, tak?
Jakby co, to ja wszystko chowam i włączam survivala. Nie wiem, fajny jakiś skin, ale mi się usunął. Teraz włączam survival. Jakby co, to moje pieski tu są i świrują. Jeden mnie kopie, drugi mnie gryzie. Już mam survivala. Pokażę wam, moje, to jest mojego kolegi domek. Mojego kolegi domek jest trochę niewybudowany. On nie wbija na serwer, bo dawno nie grał w Minecrafta. I tu jest jego łóżko. A tu takie jakby przyciski.
Podobno, że jak zatruty, to mleko się też daje.
O Jezus, o Jezus. Muszę. A pokażę wam mój domek. Pokażę wam coś, ale to zaraz. Tylko idę najpierw do mojego domu, ciu.
Będzie żył.
Gdzie mój domek w ogóle? Zapomniałem.
Już jechali, mówię do takiego, weź no podwieź, mówię, bo bo jeszcze mówię tu, to normalnie wyszedł i mama mówi, zobacz Stacha, a on wychodzi i tylko zobaczy.
No nie. O nie, enchant. Z enchantowanymi zbrojami. Chowam się do moich pszczółek. Dobra. Oj, nie, nie, to się bał się pan.
Żeby
Ja muszę to tak ich odrzucić. O, głodu.
Dobrze. Może się żyje.
O, kolejny rap. To jest mój domek, taki ochroniony przed zombiaczkami. Tu mam moje wszystkie itemy. To są wszystkie moje itemy. Zaraz później wam pokażę mój prawdziwy serwer, a to jest taki mój drugi. Tu, mam, tu, tu nie śpię, ja tu śpię. I tu idę, wziąć, idę się ubrać i będę się bić zombiakami. Jakby co, opiszcie w komentarzach, czy mam robić giveawaya kiedyś na trzydzieści gemów, albo nie zrobię, bo ja nie zrobię wam giveawayu, bo nie mamy, bo musieli, musieli mi przysłać e-mail do swojego konta. Jak mi przyślecie, to wam, jako, to wam zrobię. Ja, ja wiem, jak się robi, bo jestem youtuberem. Zagry, nagrywam od jestem youtuberem, więc przyślę mi maile tam na, do kom, napiszę, no, na moje, twoje, twoje wasze maile. No to dobra starsa, to kiedyś wam może kupię trzydzieści gemów. Będę robić giveawaya, giveawaya. Wtedy, kiedy moja mama kiedyś wpłaci, ja wpłacę może na karcie, to wam zrobię giveawaya. Może wam jakiś jeszcze prezencik zrobię inny.
Kacper, jazda, chodź, idziemy, bo trzeba
Dobra, to na razie widzowie, to pa. Już idę.